Dzisiaj na naszym festiwalu przede wszystkim warsztaty tańca i pokaz tańca. No zresztą przyjechał piękny zespół Tatarów z Baszkirii N Ż. To jest drugi festiwal, ale generalnie czwarta impreza. Pierwsza impreza to był festyn, taki miał być festyn dla moich gości, turystów i w ogóle pokazać się, że my żyjemy, że jeszcze jesteśmy, że jest nas niewielu w Polsce, że jesteśmy tak, jak można powiedzieć, rozmyci w społeczeństwie polskim, ale my jesteśmy również Polakami. Jest nas pięć tysięcy rozproszonych po całej Polsce. Tutaj są siedliska, dwa stare siedliska Tatarów polskich, Kruszyniany, Bohoniki. I te miejscowości, te wioski tatarskie opustoszały.
Historia Kruszynian miała różne zawirowania. Tatarzy ziemię w Kruszynianach, Nietupie, w tych okolicach, również w Bohonikach, otrzymali od króla Jana trzeciego Sobieskiego za zaległy żołd, za wyprawy wojenne, które uczestniczyli razem z królem Janem trzecim Sobieskim. Ostatnimi czasy za pracą, za utrzymaniem rodzin niestety Tatarzy musieli migrować do większych miast, tudzież do Sokółki oddalonej o trzydzieści kilometrów, do Białegostoku pięćdziesiąt lub w inne części Polski za chlebem. Aczkolwiek ostatnimi laty zauważalny jest powrót właśnie do korzeni, tu do Kruszynian. Przyciąga to właśnie co roku na święta, przyjeżdżają się pomodlić, odwiedzić swoich bliskich pochowanych tu na Mizarze, w Kruszynianach, jak również w Bohonikach czy na innych cmentarzach, ale tu szczególnie właśnie jest zauważalny powrót, jest nawet moda na Kruszyniany.
Kupowanie działek i, i, i stawianie sobie domów letniskowych, gdzie można spotkać ciszę, spokój i, i, i ten charakter tej ziemi, tą duszę takiej orientalności, którą niesie ze sobą właśnie ten cmentarz i, i meczet w Kruszynianach, przyciąga ludzi coraz więcej, którzy szukają korzeni tatarskich.
Tatarzy, nasi przodkowie, to było wojsko. To byli wojskowi, którzy walczyli o Rzeczpospolitą. Nigdy jej nie zdradzili. I chciałam tutaj właśnie przekazać tą historię, o czym się zapomina, o czym się nie mówi teraz. Mało się mówi zresztą w szkole na ten temat. Chciałam, żeby nasza młodzież tatarska, która porozjeżdżała się po świecie, wiedziała, że tutaj jest ich miejsce.
Intencją tego święta jest pokazanie nas jako Tatarów, polskich Tatarów, muzułman żyjących w, społeczno- w tym społeczeństwie polskim już od ponad sześciuset lat, że jesteśmy tak samo Polakami jak inni i to, że mamy też i swoją kulturę, swoją religię, swoją tradycję, którą też chcemy pokazać, którą możemy się pochwalić. Mamy świetną kuchnię, którą coraz szersze grono chwali i polubiło, także coraz więcej turystów przyjeżdża nie tylko odwiedzić sam meczet, ale też co nieco zjeść i, i zobaczyć stroje, pieśni, tańce tatarskie.
Już, kochanie, już, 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 już. Pierekaczewnik, pierożki różnego rodzaju. U nas są przede wszystkim wszystkie y, potrawy to pierogi, pierogi duże, pierogi małe, pieczone, gotowane, smażone i tak jak pierekaczewnik, duży pieróg, pie, czebureki robiliśmy dzisiaj na warsztatach kulinarnych, kołduny, y, tutaj pierożki były i czpoczmaki, kibiny, pieremiacze, samsa. Najróżniejsze pierogi były na stoisku, była kryszonka, była babka ziemniaczana, były pyzy tatarskie w rosole. Musicie wy zjeść, spróbować co robicie.
To spróbujemy teraz, co robimy.
Potrawy, których również w domu się już teraz mało gotowało, ponieważ one są wszystko bardzo pracochłonne, a te nasze kołduny, każde święta nasze, każde bajramy muszą być kołduny, ale nie każdy już teraz potrafi. Babcie, mamy umierają i chciałam, żeby to zatrzymać. Tak, Tak, o tak, właśnie tak. O, i zakładamy, taką zakładeczkę robimy. I jeszcze raz.
Kruszyniany skupiają muzułman, Tatarów z, z całej Polski. Korzenie praktycznie większości Tatarów związane są i z Kruszynianami, i z Bohonikami. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. Ostatnimi czasy zauważalny jest powrót do korzeni, doszukiwanie się korzeni rodzin, które, które mieszkały w Kruszynianach. Moje korzenie również wywodzą się stąd z Kruszynian. Moja mama tu się urodziła, tu mieszkali moi dziadkowie. I dzięki Bogu ja zostałem imamem tutaj w tym naszym meczecie w Kruszynianach.
Harcerze prowadzą tutaj gry i zabawy, nadleśnictwo prowadzi e, quizy i, i konkursy różne z nagrodami oczywiście.
Niebo, ziemia, niebo.
Przede wszystkim tory łucznicze, strzelanie z łuku mongolskiego, tatarskiego. Nasi przyjaciele Indianie, którzy również z łukiem, z łukami przyjechali, też można było e, postrzelać z ich łuku.
Y, A, I.
Nauka kaligrafii arabskiej i też cieszy się, jak widać, bardzo dużym zainteresowaniem.
Dziękuję ślicznie.
Nasza kultura zanikła, więc chcielibyśmy ją odnowić, jakby to powiedzieć. Nawiązujemy kontakty i współpracę z Tatarami z Litwy, z Białorusi. Nasi pobratymcy, chciałabym bardzo, już myślę, że na przyszły rok, jak zobaczyli, co tutaj się dzieje, będą przyjeżdżali z rękodziełem ludowym, z warsztatami, z pokazem, jak się wyszywa te nasze wzory tatarskie, robi buty z tych skór, z tymi wzorami, nasze, naszą biżuterię tatarską, że oni to ze sobą przywiozą, ale również pokażą, jak się robi i my Tatarzy się nauczymy i goście, którzy tutaj przyjadą. Obok nas mieszkają nasi, nasi sąsiedzi, przyjaciele, prawosławni, katolicy i chcieliśmy to też uwypuklić, pokazać to. I myślę, że za każdym razem, jak będziemy robić imprezę, to będziemy promować również naszych tutaj przyjaciół.
Przyszła wiosna, lato, już jasień złoto w śnie, już i ze mną śmieją dziewczynka. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i wolny, wolny, cza, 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 wolny, wolny, tył, hop, przód i biust góra, hop, lewo, hop i shimmy i ręce, hop, super, zmiana, hop, w lewo, hop i shimmy i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, góra, raz, dwa, trzy, cztery, biust góra, raz, dwa, pięć, sześć, kółeczka, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, początek biodra, hop, przód, prawo ręce, hop.
Narodowa artystka Mongolii. Brawo, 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 otuchy trochę!